This day wouldn't come and we refuse to run. We've only just begun. You'll find us chasing the sun. You'll find us chasing the sun. You'll find us chasing the
Witam wszystkich po raz trzeci na kanale RojTeamPlays. Wita się z wami Pawlow w World of Tanks. Dzisiaj pojeździmy sobie nie tym, co zostawimy sobie na potem. To będzie T-49, w końcu niszczyciel czołgów, w końcu coś innego. Nie zawsze to samo, że tak powiem. A więc weźmy sobie bitwę. Na pewno losowanie nie będzie dla mnie sprzyjające. A jednak tak, kto by pomyślał. Mają KW1 po przeciwnej stronie, najlepszą. Teoretycznie, bo wiadomo jak to jest. A więc bitwa jest do wygrania, jeszcze powiem, i ja tu coś znaczę. Także mogę coś tu zdziałać, a nawet dosyć dużo zamieszać w przeciwnej drużynie, więc ciekawa bitwa się zapowiada. A kto tu w naszych szeregach? Ja tu widzę, że chyba najwięcej to jest średni czołg. Ciężkiego nie mamy. Tak, PZ4. PZ4 dobry jest. Z tego co pamiętam, kumpel jak nim grał, nawet sobie radził i to nawet bardzo dobrze. Coś porównywalnego do KW1, chociaż wiadomo, to jest lekki, źle mówię, to jest średni, a tamten jest ciężki. A więc wiadomo, ta różnica jest. Dzisiaj troszeczkę potrolujemy znów, a więc jedźmy sobie tutaj w dół, a może lepiej nie, szybcy jesteśmy, ale skautować nie będziemy. Może się to źle skończyć. Więc pojedźmy sobie za PZ-em trójeczką, tutaj jedzie jeszcze jeden i czwóreczka za nami. A więc ekipa jest, to jest bitwa standardowa, także luz, blues i tak dalej. Stresować się nie musimy, ale ja bym powiedział, że na tej skale nie stać, bo arta nas może okrutnie pokarać, chociaż tego D2 bardzo chętnie ściągnę. Niestety działo w tym niszczycielu obraca się jakby nie mogło. Pięknie dostał. Znajdziemy go czy nie? Już dostał, leży. Teraz pasowałoby uciec, bo arta nas zaraz ściągnie. A więc uciekamy powoli w dół. Tutaj PZ3 się bawi. My się pobawimy z nim. Tam kozak chyba wyjechał. Tak, takiś kozak zaraz dostaniesz. Proszę bardzo, nie na moje konto, ale dostał. Dobra, tu KW1 czyżby się wychylał, czyżby chciał zginąć śmiercią marną. I dostał pięknie po pancerzu. Dostanie jeszcze raz? Chyba tak. A więc jakbyśmy wyeliminowali KW1, byłoby już z górki. Choć na pewno nie byłaby to od razu wygrana. Trzeba oszczędzać pociski, bo wiadomo jak z tym jest. Może potem braknąć i będzie kubka.
Że tak powiem. Dobra, dostał. Ładujemy kolejny. Nie dostał. Dobra, ładujemy tego AMX-a, żeby wykończyć słabszą konkurencję. Dobra, zniszczyli artę z tego co widzę. A więc jesteśmy prawie bezpieczni. Nie, został jeszcze jeden grill, a więc spokojnie, jedziemy powoli. Dobra, po prawej stronie trochę ich mają, ale chłopaki sobie poradzą. Dobra, KW1 się pokazał. Chłopaki, weźcie go tam troszeczkę, pociągnijcie z arty. Ja tu zrobię co będę mógł. Dostał. Ładujemy kolejny. Nie wiem czy dostał, ale chyba tak. A więc zostało mu 373. Marny jego los, ja wam mówię. Zaraz tutaj podjedziemy z kumplami. M2MT się wychyla. Nie wiem po co, chyba chce skończyć swój żywot tak jak jego kolega. Hetzer się wychyla. Aż to niecna bestia. Chociaż tam PZ3 już na niego czai. Tutaj też nas PZ3 siedzi. Ja bym się nie wychylał i poczekał na rozwój sytuacji. Bo od grilla mogę też dostać i to okrutnie. Może się to źle skończyć. Wolverine. On to jest taka ciota tak samo jak ja w sprawie pancerza, a nawet trochę gorsza. KW1 wyjeżdża, o matko moja. Dobra, czekamy, zasłonimy się PZ-em trójeczką, ja jestem bardziej cenny dla naszej drużyny. Teoretycznie. A więc jedziemy powoli, patrzymy gdzie KW1. Pokazała się ta menda cwana. Oj, marny twój los, cofamy się do tyłu. Tu oczywiście cała zgraja naszych i czekamy, kto się wychyli. Kto pierwszy chce skończyć swój marny żywot. A więc Hetzer już się tam wychyla. No traf sobie, człowieku. Kabum! Dostał, ale my go nie zarysowaliśmy. A więc już będzie się bał i raczej się nie wychyli. Będzie się bał. Tu nasz obrywa okrutnie znów. Po cośmy tu wyjeżdżali? Oż ty mendo. Ej, jakim cudem? O tak, to ja lubię. Pięknie arta nasza go wykończyła. A więc mamy jednego mniej. Spierdzielamy stąd. Jedziemy na dół, bo ja nie chcę dokończyć swojego żywota, a tu już widzę grill we mnie ładuje. Oj tak, piękny Bóg. Ja już się nie mogę doczekać tego patcha, w którym będzie można drugiego zepchnąć ze skały. Oj, KW1 jedzie, czyli dobrze zrobiliśmy, że się wycofaliśmy. Tam Hetzer znowu sobie chojrakuje. Zaraz dostanie strzała i się skończy. Był tutaj. Dostał, nie dostał, niestety. Dobra, czekamy na rozwój sytuacji. Dobra, KW1 jedzie, więc ja się troszeczkę schowam. Schowam się i zrobię mu psikusa, że tak powiem. Dobra, pojawił się KW1. Brzydal okrutny. Będziemy podjeżdżać i go denerwować cały czas, non stop.
I o to chodzi. Oj, Brzydalu, chyba straciłeś swoją szansę właśnie na wygraną. Oj, chyba ja tak samo. A więc 172 HP, czekamy, co zrobi Arta. Będzie miała go w zasięgu czy nie? Uciekamy. Szybciej, szybciej, bo może się to dla nas źle skończyć. Uciekamy, uciekamy. Uciekamy bardzo szybko, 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 szybko. Nie chcę skończyć żywota, bo to jest do wygrania. Więc spróbujmy zajechać tego AMX-a tutaj z tyłu. Mam nadzieję, że ten KW1 nie jest pełnoszprytny i że się da złapać na to i nie zawróci. A więc chyba mamy idiotę. Dobra. Ale idiota jest ze mnie, bo ja tu widzę Hetzera i zaraz dostanę nieładnie po tyle. Oj, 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 oj. Aj! Niestety źle to rozegraliśmy, ale czekajmy, zostało jeszcze trzech po naszej stronie, jeszcze artę mamy. Ten PZ dobrze się rozstawił, niech tu próbuje skautować troszeczkę. A tutaj grill, oj, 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 PZ, M4, uhu, hu, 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 marny nasz los, chyba to przegraliśmy. Nie widzę tego, żeby się dało jakoś to wygrać. Tak, a więc został PZ4. I tutaj dwóch ma na dobicie, niestety raz nie trafił. No i to by było chyba na tyle. No i się pali, fajnie. I został PZ3. Co on tutaj wykombinuje? Póki co stoi niestrudzony. Nasza baza zaczyna się przejmować, a więc on tu chyba podjedzie. Dobra. Zaraz dostanie strzała od KW1. Nie, od Hetzera. Oj tak, niestety przegramy tę bitwę, ale nie było tak źle, ja myślę. Ja troszeczkę zawaliłem, no ale cóż. No cóż, no cóż, no cóż, bywa. A że tak bywa, no to u mnie też tak się musi zdarzyć. Dobra, a więc rozkosznie sobie ucieka od naszej bazy, żeby nie zostać zabitym. Co oczywiście niekoniecznie się uda, bo już AMX na niego czeka. A tutaj znów będzie gdzieś Hetzer. Ciekawe, czy ucieknie ten szczur, czy mysz. Ta mysz, czy ucieknie przed tym kocurem ogromnym w postaci kilku czołgów. No chyba mu się to uda, bo już jest 89%. 90 parę, 97 i już jest setka. Chyba strzała od nikogo nie dostanie. A więc jeden nasz przetrwał, ale po co? Nie wiem, skoro i tak przegrana. A więc podsumujmy. Doświadczenie 269, 12 800 kredytów. No i naprawa prawie 2,5. Osiągnięcia osobiste. A więc uszkodziliśmy ich trochę. Nawet Wolverine raz dostał. Wykryłem Hetzera i M2 Medium Tank. Bohaterem bitwy został M4 Sherman. I to by było chyba tyle. A więc to był T49 A mówił dla was Pawlow oczywiście. Chociaż, oj, ktoś nas jeszcze po 4 literach przejechał. Chociaż nie był to zbyt wesoły odcinek, bo niestety przegraliśmy i tak było fajnie. Trzymajcie się. Do zobaczenia.